Cześć, siemanko wam wszystkim, z tej strony Sajmon, no to jest kolejny odcinek z kariery Chelsea London, więc zobaczmy, jakie mecze w tym yy, odcinku nas czekają. Czeka nas mecz Ligi Mistrzów z Ajaxem Amsterdam, yy, mecz ligowy z Manchesterem United, yy, Manchesterem City na wyjeździe oraz Aston Villą u siebie, więc yy, ciężkie spotkania dzisiaj, ale mam nadzieję, miejmy nadzieję, że Jose Mourinho yy, te odpowiednio zmotywuje zespół i po i no właśnie, zgubiłem słowo. I sprosta wyzwaniu pokonania tych drużyn, więc pójdzie na konferencję prasową i zmotywuje pewnie zespół y, londyńskiej Chelsea. Dostaje jakieś tam też wiadomości, a, które nas nie interesują. Y, także jedenastka na mecz z mm, Ajaxem Amsterdam. Bramka Courtois od lewej obrony Filipe Luis, Varane, Cahill, Abate. Defensywnie to Fabregas, Matic, skrzydła Hazard, Willian, środkowy pomocnik ofensywny to, ofensywny to Oscar i na ataku zagra Diego Costa, który w ostatnim czasie lepiej spisuje się od Emanuela Emenike. Także przejdźmy już do spotkania. Matic szuka tutaj Diego Costy, jednak jest strzał i bramka, bramkę strzela Oscar. No, pomylił się tutaj Matic, chciał zagrać do Diego Costy, ale jednak wyszło z tego jeszcze lepsza sytuacja. Podał do Oscara dość przypadkowo, a on świetnie wykorzystał sytuację i zawodnik z numerem ósmym strzela bramkę na jeden do zera w jedenastej minucie. The Blues prowadzą. Oscar do Diego Costy, Diego Costa, Diego Costa w polu karnym, Diego Costa! dwa zero! dwa do zera! Na Stamford Bridge szaleństwo, bowiem londyńska Chelsea prowadzi już dwa do zera. Po dziewiętnastu minutach po bramkach y, Diego Costy i Oscara. Tym razem podanie poszło do Diego Costy i podwyższa wynik na dwa do zera. Oscar, Diego Costa, trzy zero! The Blues nokautują Ajax Amsterdam już po dwudziestu czterech minutach yy, za sprawą Diego Costy yy, w głównej mierze i Oscara, bowiem on ma dwie asysty i jedną bramkę. Oraz świetne wykończenie Diego Costy, uderzenie z fałsza i brazuka wędruje do siatki Holendrów. Boilesen, zagranie do Milika, Milik świetnie wziął Abate do Boilsena, Boilsen szansa i obok bramki, a w zasadzie boczną siatkę e, Thibaut Courtois. Oscar, Diego Costa, Diego Costa i tym razem broni bramkarz Ajaxu Amsterdam, ale jeszcze będzie dośrodkowanie Cesca Fabregasa. Cesc Fabregas, pole karne, Oscar, Matic, szansa. Uuu, to będzie rzut karny, tak jest. Błąd Rafaela Varana i będzie rzut karny dla Ajaxu Amsterdam, faulowany. No właśnie kto? I to jest tylko żółta kartka, myślałem, że to będzie czerwona.
E, Francuz ukarany w siedemdziesiątej siódmej minucie i teraz przed szansą e, obrony rzutu karnego Thibaut Courtois, a będzie strzelał. Właśnie, kto to? Durate i Courtois. Durate, Courtois, Dudek Dens, Durate i bramka! Bramka kontaktowa yy, Holendrów, ale myślę, że jednak dwubramkowa przewaga to jest bezpieczna dla yy, The Blues i myślę, że yy, dowiozą to zwycięstwo do końca. Wrzuta, ale oddalają to The Blues i teraz jest pusta bramka Diego Costa. Diego Costa, czy trafi? Diego Costa i to będzie bramka? Nie. I koniec tego spotkania, wygrywamy trzy do jednego po dwóch bramkach Diego Costy, jednej Oscara. Diego Costa miał szansę na hat-tricka w ostatniej minucie, bowiem miał pustą bramkę, ale no nie umówmy się, ciężko nawet trafić na pustą bramkę z połowy boiska. I e, no, nie, nie, nie zdążyłem przeczytać e, tamtych wyników spotkań. I teraz e, mecz z Manchesterem City. Zawodnicy, no, nie są najświeżsi. Może... A zresztą, widzimy się już w spotkaniu. Diego Costa, szansa Diego Costa, Diego Costa, pole karne Diego Costa i świetnie broni Caballero. No, to była najlepsza sytuacja w tym meczu do strzelenia bramki, ale Argentyńczyk zachował e, zimną krew i obronił ten strzał <clears throat> Hiszpana. Ale jeszcze jest rzut rożny, Cesc Fabregas dośrodkowuje w pole karne. Widzi tutaj Taarabt, Taarabt! jeden do zera dla londyńskiej Chelsea po trzydziestu pięciu minutach. E, The Blues wychodzą na prowadzenie po strzale z główki Adela Taarabta, który zastąpił w tym meczu podmęczonego po ostatnim meczu Ligi Mistrzów Brazylijczyka Oscara i świetnie pokazuje, że jest godnym zmiennikiem. To jest jego drugi gol w tym sezonie w Barclays Premier League. Fabregas, zagranie do Diego Costy, Diego Costa, czy to będzie dwa do zera Diego Costa? I znowu Wilfried Caballero yy, broni strzał yy, Diego Costy. No może do trzech razy sztuka, może, może za trzecim razem Diego Coście się uda strzelić bramkę, a tymczasem koniec pierwszej połowy. Matić, Diego Costa, Diego Costa, pole karne Diego Costa i mówiłem, do trzech razy sztuka, Diego Costa strzela swoją, nie wiem już którą bramkę w tym sezonie. <clears throat> Przepraszam. Świetnie wzód tutaj Kompanego, oddał strzał z fałsza i Caballero tym razem był bez szans, to jego czwarty gol w tych rozgrywkach B P L. Uwaga, Milner, Milner na skrzydle, Milner w pole karne i No, to było chyba już na linii, ale Courtois, ważne, że obronił ten strzał, nie wiem kogo. Aguero, e, przepraszam, Yaya Toure, Yaya Toure w polu karnym, Yaya Toure! No, było blisko, ale ponad bramką jednak uderzył e, Iworyjczyk i dalej mamy dwa do zera dla Chelsea. Taarabt, Diego Costa, Diego Costa, czyżby dwa do zera Diego Costa? O matko. Szansa Diego Costa, może e, będzie drugi gol Diego Costa, Diego Costa, no jakby nie mógł to być jego drugi gol w tym spotkaniu. trzy do zera dla, dla Chelsea Londyn w pojedynku z Manchesterem City. No i Chelsea raczej jest teraz głównym faworytem do wygrania ligi. Po prostu kropnął jak z armaty i Caballero był bez szans. Lampard, szansa, Lampard, Lampard, Lampard pole karne i Mangala albo Fernand... Mangala strzelał, ale ponad bramką Thibaut Courtois. Lampard. Lampard zagranie do Dawida Silva, David Silva, ale świetnie, świetna obrona tym razem Thibaut Courtois. No, nie dał się pokonać strzałem z noży, ale jeszcze jest Lampard, Lampard, David Silva i słupek, ależ teraz dużo szczęścia mieli The Blues i takim wynikiem chyba zakończyć ten mecz. Jeszcze Schürrle do Diego Costy. I koniec tego spotkania. trzy do zera wygrywa drużyna Chelsea Londyn w żółtych strojach za sprawą głównie tego pana Diego Costy i Edna, Edena Hazarda, który również świetną robotę odwalał w tym meczu. No i jedną, jedną bramkę dołożył przecież e, Adel Taarabt. Zagrał w tym meczu Frank Lampard, ale wszedł z ławki rezerwowych e, i raczej nie pomógł swojej drużynie w zwycięstwie. Teraz czeka nas mecz e, z Charltonem w e, Pucharze Anglii chyba. Albo to jest ten mniej ważny puchar. E, Capital One. W sumie to tutaj wystawię ten słabszy skład. Tak, tak, a, tak więc widzimy się już w spot. Albo wiecie co, ja ten mecz po prostu przestymuluję. Yy, tylko wy, wybiorę sobie skład. Yy, ten najsłabszy. Yy, no, Schürrle, Menikes, Salah, Ramirez. Z takiej chwili nawet John Terry zagra. Yy, wow, Czechowi po, podniósł się overall, tak zauważyłem. Tak, zapisujemy zmiany. No i symulujemy mecz z Charltonem. To nie jest ważny puchar, więc ja go po prostu olewam. Kurde, zagrałem najmocniejszym składem i, i czerwona kartka dla Filipe Luisa. No świetnie. Ale nie zmienia to faktu, że wygrywamy trzy do zera.
I teraz czeka nas mecz z Aston Villą. Villą, Villą, nieważne. Mm. I gramy u siebie, nagrodę z turnieju dostaliśmy, no, dwa tysiące euro, wiadomo, kupię sobie za to Ronaldo, Messiego i tak dalej. I musimy oczywiście zmienić zawieszonego Filipe Luisa na Azpilicuetę. Jeszcze z ławki oczywiście. Niech tu będzie Eik. A tak to chyba bez zmian. Także przechodzimy już do spotkania z Aston Villą. Oscar zagraje do Diego Costy, Diego Costa! I zablokowany strzał, jeszcze jest rzut rożny, więc będzie szansa jeszcze dla The Blues, żeby prowadzić w tych derbach Londynu dośrodkowanie. Oscar i wow, co tam się stało? I co? Wow! To byłaby dziwna bramka, gdybym to strzelił, ale nie strzelił mi dalej, zero do zera. Fabregas. Fabregas do Oscara. Oscar, Oscar! I bramka jeden do zera. Brazylijczyk wyprowadza The Blues na prowadzenie w tych derbach Londynu. Co się nie udało wcześniej, to się udało teraz. Świetne podanie Fabregasa i wykończenie mm, Oscara. Nie najlepsze także zachowanie bramkarza y, gościa, więc Guzana. Oscar do Diego Costy, Diego Costa y, ma trójkę obrońców y, przed sobą, jest, jednak się przedarł i kopia praktycznie sytuacji z przodu kilku minut i Diego Costa podwyższa wynik na dwa do zera i chyba zastanawiam się, czy nie zmienić poziom na klasę światową, gdyż po prostu idzie za łatwo. Ron Vlaar załamany, bowiem nie zdążył się wrócić i Diego Costa w taki sposób zdobywa bramkę na dwa do zera. Willian, ale szybkość Brazylijczyka, Willian będzie dośrodkowywał, jest Oscar i Guzan broni. Matic do Diego Costy, Diego Costa będzie strzelał z lewej nogi, tak jest Diego Costa i Guzan. Willian, szansa dla londyńskiej Chelsea na trzy do zera, Willian, Willian, dość wyłożenie na pustą bramkę i bramka! Eden Hazard. Belg podwyższa na trzy do zera i myślę, że ten mecz już praktycznie jest zakończony, bo Chelsea chyba zaparkuje swój autobus w polu karnym. No, raczej nie będę, bym, nikt by tego nie chciał, ale zobaczymy, co wymyśli Jose Mourinho. Idealne włożenie na pustą bramkę i Eden Hazard strzela swoją pierwszą bramkę w tym sezonie. Diego Costa, lewa noga! No, świetny strzał, ale jeszcze lepsza obrona Guzana. Jeszcze mamy rzut rożny, konkretnie Cesc Fabregas go jak zwykle wykonuje. Cesc Fabregas, pole karne. Hazard, Hazard, Diego Costa, Diego Costa! cztery zero!
Gra, grają jak chcą piłkarze Chelsea Londyn podopieczni Jose Mourinho i pff, no, w ciemno było widać, że oni są faworytem tego spotkania i tylko to potwierdzają, strzelając bramkę na cztery do zera. Guzan był blisko, ale jednak nie obronił tego siódmego gola Diego Costy w tym sezonie. Diego Costa, zagranie do Mohameda Salaha. Czy Egipcjanin strzeli swoją bramkę? Salah! Obok bramki. Salah. Salah, sam na sam, Salah! pięć zero! No to w derbach Londynu mamy pogrom. Mohamed Salah pieczętuje zwycięstwo. W zasadzie już to zrobił wcześniej Diego Costa i Eden Hazard, ale no... Teraz jeszcze bardziej to zrobił Mohamed Salah, nie dając szans po kolejnym bramkarzowi strzałem w samo okienko bramki sam na sam. Koniec tego spotkania, totalny pogrom ze strony Chelsea Londyn. dwanaście strzałów celnych na piętnaście, więc cieszy mnie w końcu ta skuteczność i od następnego odcinka zobaczycie pewnie klasę światową, bo po prostu idzie za łatwo. W następnym, w następnym odcinku zobaczymy mecz na pewno tutaj widzę z Besiktasem Stambuł i już zmotywujemy nasz zespół. Wow, nie to chciałem. Albo może pochwalimy Diego Costę za skuteczność. I Filipe Luis nie jest już zawieszony, więc super. Zobaczymy tylko, co czeka nas na pewno na tym odcinku. No, Besiktas, Arsenal i Crystal Palace, a potem zbliża się P S G i Manchester United, więc bardzo ciekawe spotkania. Także w tym odcinku to byłoby na tyle. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, jeżeli jest, jeżeli, Boże. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jesteście nowi, zostawcie subskrypcję, taki czerwony guziczek na dole. Także trzymajcie się ciepło i cześć!